Dzień dobry. Jakiś czas temu w jednej z naszych prezentacji mogliście zobaczyć uniwersalny uchwyt Quick Draw marki Komelon, umożliwiający wygodne mocowanie miar zwijanych do pasa. Dziś wracamy do tematu, ponieważ dostępny jest nowy, udoskonalony uchwyt w wersji Pro. Zapraszam na krótki film. Nowy uchwyt firmy Komelon, oznaczony symbolem QD-PRO, w przeciwieństwie do poprzedniej wersji nie wymaga już demontażu oryginalnego klipsa miary zwijanej, a konstrukcja została wzmocniona o metalową płytkę, dzięki czemu nowy model jest bardziej wytrzymały. Uniwersalny uchwyt QD-PRO posiada własny klips do montażu na pasie i wygodny mechanizm blokujący, który umożliwia mocowanie miar zwijanych praktycznie wszystkich producentów, a także narzędzi wyposażonych w zaczep do pasa, jednak ich waga nie może przekraczać 1,8 kg. Mechanizm ten ma za zadanie uniemożliwić wysunięcie się miary lub innego narzędzia z uchwytu. Za pomocą szerokiego przycisku umieszczonego w górnej części blokadę możemy w łatwy sposób zwolnić. Dodatkowo u dołu znajduje się otwór do montażu smyczy, szczególnie przydatny podczas prac prowadzonych na wysokości. Prezentowany dziś uchwyt Komelon QD-PRO zastąpił poprzedni model o symbolu QDTMHN i znajdziecie go na stronie sklepu phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami. Dziękuję i do zobaczenia.